Hejka, witajcie na moich włościach. Jestem w trakcie przeprowadzki. Udało mi się dostać do programu Mieszkanie Plus. I tym sposobem mam oto takie mieszkanko, trzydzieści pięć metrów. I jak widzicie, no, jest tutaj po prostu miszmasz totalny, dlatego że no, przeprowadzam się sama, urządzam się, jeszcze nie ma tutaj kuchni, nie ma A G D. Dzisiaj właśnie wjeżdża A G D. Mam dzień wolny, czekam na panów z MediaExpert. Tutaj już sobie tak urządziłam. Tu mam łazienkę, jest wanna. Czekam na <laughs> pralkę, nie mam pralki. A tutaj w tym pokoiku rozłożoną mam szafę, która czeka na zmontowanie. Niestety nie podjęłam się montażu tej szafy, jest bardzo ciężka, więc sama na pewno tego nie zrobię. Liczę na pomoc brata i szwagra. A na balkonie mam małą mini lodówkę, bo jest jeszcze zimno. I tutaj mam rzeczy właśnie w workach, żeby miała miejsce do składania i kuchni, szafy i ogólnie <laughs> miejsce, przestrzeń do życia. Dzisiaj chcę jeszcze zająć się roletami. Udało mi się zamontować dwie rolety. Jeszcze trzy mam do zmontowania, więc będę je, je za chwilę robić. Pasowałoby mi też przesadzić tego oto kwiata tutaj, bo kupiłam doniczki i on już no niestety chwieje się, wymaga właśnie przesadzenia. I ten alabambusik również czeka na to, żebym się nim zajęła, bo tutaj nowe pędy już są bardzo duże, więc pasuje mi go po prostu ściąć, żeby były nowe roślinki. Nowe mieszkanie, nowe osiedle, ale już mamy tutaj plamy, które chcę sobie zamalować. Tutaj zobaczcie, takie wyszły po prostu plamy. Zawiesiłam sobie na tym kaloryferze dżinsy i niestety pojawiły się niebieskie plamy, więc tutaj będę za chwilę malować. Druga sprawa to tutaj. Tu mamy wywieczniki i takie mamy oto mm, krakowskie powietrze, pełne smogu. Po prostu fatalnie to wygląda. Brązowo-czarne plamy. Tak samo jest w drugim pokoju. Dowód na to, że smog grasuje.
Roletę już zamontowałam, trochę się umęczyłam. Musiałam dokupić takie przedłużki, dlatego że jest tu wywietrznik i ta roleta jest troszeczkę niżej położona. Przez to też jest przesunięta. Jak widzicie, ym, powinna być tutaj bardziej, ale jest, przez to, że jest wywietrznik, no to jest przesunięta. I tutaj już jest na styk. Na styk już ją mamy. O, niestety troszeczkę tutaj y, wychodzi, jakby, no, no jest na styk, jak widać, ale nic już na to nie poradzę. Pierwszy raz zamawiałam rolety, nie wiedziałam, że tak jest. Gdybym wiedziała, to bym zamówiła po prostu szersze. Niestety na aukcjach nic nie piszą sprzedawcy o opcji, gdzie jest okno z wywietrznikiem. Tylko jest podany uniwersalny wzór, jak mierzyć i ja tak właśnie zrobiłam. Nie wiedziałam, <laughs> że jak jest wywietrznik, to no po prostu roleta powinna być dużo szersza. Ale człowiek uczy się całe życie na błędach i już <laughs> następnym razem będę wiedzieć, że muszę zamówić szerszą roletę. Ale ważne, że działa. Działa, wszystko jest ok. I zasłania, po prostu spełnia swoją funkcję. Ma zasłaniać i to robi, więc jest ok. Przemalowałam już dwiema warstwami i super, nie widać nic, nie ma żadnej plamy. Tak samo u góry, gdzie wywietrznik, również wszystko przetarłam, przemyłam i przemalowałam. Och, więc robota wre. Panowie z MediaExpert zaraz będą, a mi jeszcze została jedna roleta. I tutaj już jest lodówka, zamówiłam chińską, mam nadzieję, że będę zadowolona. Pan z Media e, Expert właśnie mi ją doręczył, czekam na resztę zamówienia. O, pan już powoli wchodzi, ma taki specjalny wózek, który mu to e, wozi, w sensie wchodzi po schodach. <laughs> Taki trochę a la robot.
No to jest sprzęcior. Kuchenka z Whirlpoola, pralka z Indesitu. Tu jest płyta, chyba też z Whirlpoola. No i tak to wygląda. Zamówiłam opcję z wniesieniem, więc panowie mi to bardzo szybko wnieśli. Żałuję, że nie zamówiłam podpięcia pralki. Myślałam, że po prostu mm, zrobię to jakby poza <laughs> systemem i poproszę panów, ale panowie się bardzo spieszyli, no i niestety nie udało się. Mam to w miarę szybko odpakować, posprawdzać, czy nie ma żadnych wad i jeżeli będą, to zgłosić reklamację. Mam nadzieję, że nic takiego mnie tu nie spotka, bo szczerze mówiąc nie mam ochoty po prostu żerać się z żadnymi sklepami i z żadnymi producentami. No cóż, no to tyle. Teraz czas na kawę, bo już jest dwunasta. Mój czas na kawę właśnie już tutaj na mnie czeka. W mojej prowizorycznej kuchni. <laughs> No i z farbą do ścian. To wszystko tutaj mamy, wszystko. <laughs> Jeszcze jest styropian. Aha, żeby szkło zabezpieczyć, patrz.
No.
A duża jest, powiem ci. Znaczy duża, pojemna dosyć. Jak dla mnie idealna.
Dokładnie tak.
To musimy przeczytać później. O, takie. Taki plastik, nie taki chamski nawet. Oj, malutki. Ale będzie. Lodóweczka już zamontowana. Tak się prezentuje. Ma około metr czterdzieści, chyba pięć centymetrów, więc nie jest wysoka. Czarna. I tutaj już coś tam w niej mam. Także spoczko loczko. Sprzęt na szczęście nie jest uszkodzony, wszystko jest ok. Czeka po prostu na swój moment. Meble mają przyjechać za parę dni i wtedy będzie tutaj wszystko instalowane przez mojego brata i przez mojego szwagra, więc będę miała wtedy kuchnię.
I w końcu, jak to się mówi, urządzę się, po, poustawiam wszystko, co trzeba. I zabieram się za mojego Lucky Bamboo. Tutaj pięknie on puścił nam właśnie takie roślinki nowe. A tutaj nawet mamy po dwie. W sumie mam pięć takich nowych roślinek. Delikatnie tutaj usunę, włożę do słoika z wodą. Odświeżę sobie po prostu ten mój bambusik, który ma taki fajny kształt. A w tej chwili to no nie wygląda tak, jakbym chciała. I tak prezentuje się ten Lucky Bamboo. On jest fajnie właśnie tak skręcany. Czytałam, że, że jest specjalna metoda, która powoduje, że te łodyżki się tak zakręcają. One są chyba jakoś układane właśnie, tak jak mamy tutaj tą, ten nowy pęd, to on jest jakoś układany i owijany o coś i on wtedy tak po prostu rośnie i się zakręca i wygląda w ten sposób. Pewnie za jakiś czas znowu wypuści nowe mm, łodyżki, nowe pędy, ale jak na razie mm, będzie, tak się prezentuje. Też do wymiany woda i widzę, że korzenie też są chyba trochę za bardzo brązowe, więc też je za chwilę, za chwilę się im przyjrzę z bliska. A te nowe tutaj lekko oskubałam po to, żeby właśnie mm, miały więcej sił i szybciej jakby doszły do siebie po tej akcji. <laughs> Zostały, można powiedzieć, <laughs> odcięte od piersi matki, więc no teraz muszą samodzielnie zacząć funkcjonować. Mam nadzieję, że przeżyją to odpępowienie. I to tyle w tym moim pierwszym vlogu. Dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Pa!